Cześć kochani, nazywam się Dawid Gaworio, jestem w Częstochowie, a dokładnie na Rynku Wieluńskim. Razem z Almette robimy kolejny event z cyklu Almette chroni łąki. Będziemy edukować, jak siać łąki. Do naszej akcji włączyli się już naukowcy, influencerzy, a dzisiaj w naszej wspólnej akcji bierze udział pan prezydent miasta Częstochowy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry i bardzo dziękuję za wsparcie naszej akcji. Co pana przekonało wzięcia udziału w niej?
W Częstochowie mieszkańcy potrzebują terenów zielonych, potrzebują mieć możliwość kontaktu z przyrodą, spędzania wolnego swojego czasu właśnie na, te, na łonie przyrody, a poza tym jest to bardzo pożyteczna akcja, ponieważ związana jest z retencją wody.
Dokładnie, o wodę będziemy dzisiaj edukować. Czy pan prezydent również będzie nam pomóc i siać łąki? Potrzebujemy każdego wsparcia.
Oczywiście, Almette chroni łąki, Częstochowa jest często zielona, w związku z tym do pracy.
Świetnie, idziemy. A czy wiecie, że gdyby tutaj zasiać trawnik, to pochłaniałaby około dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów wody tygodniowo na metr kwadratowy, a łąka potrzebuje dużo mniej. A jak zawsze z nami niezawodna Fundacja Łąka. Panowie, nie lepiej byłoby tutaj wsadzić trawnik w centrum Częstochowy?
Ale przecież łąka jest piękniejsza, a poza tym wiesz.
No poza tym ma głębsze korzenie niż trawnik. Tak jak widzimy na tej tablicy, trawnik, e, płytkie korzenie. Łąka, rośliny łąkowe prawie dwadzieścia pięć razy głębiej sięgają niż, e, niż trawa. Mogą korzystać z takiej, e, z takiej wody, która spadła parę miesięcy temu.
No właśnie, woda jest bardzo ważna, musimy ją oszczędzić. Kochani, z nami dzisiaj Kasia i Tomek z blogu Polska po godzinach. Powiedzcie mi, co was kusiło do tego, żebyście siali łąki?
Kochamy polską przyrodę i chcielibyśmy widzieć jej więcej w miastach. Łąki oznaczają lepszą retencję wody, czystsze powietrze i dają schronienie zapylaczom.
Co byście powiedzieli e, osobom, e, które znacie waszych otoczenia, e, żeby też ich zmotywować do siania łąki?
Myślę, że każdy może mieć wpływ, każdy może tutaj dorzucić swoją małą cegiełkę. Możemy wysiać łąkę na balkonie, w ogrodzie, na tarasie. Nie trzeba czekać na miejskie inicjatywy. Róbmy to wszyscy razem.
Super, piąteczka.
Juhu!
Siejmy! Dzisiaj ze mną jeszcze Magda Kogut z dzieciakami z blogu szczęśliwa kropka p l. Jak wam się spodobało sianie?
Było świetnie, wkręciliśmy się na maksa. <laughs> Tak, y, dzieciaki, jak się bawiliście?
Super.
Super, Teoś,
Super.
Super.
Gaja.
I co, teraz plan jest taki, że będziecie siać u siebie w domu?
Będziemy, mamy co prawda mały taras, ale myślę, że posiejemy to. Posiejemy na następny rok. Już tak. Mamy taki mały kawałeczek naszej łączki tarasowej. No, musimy rozszerzyć teraz, co?
Super.
Naszą, naszą...
I za rok, i za rok się widzimy też w Polsce będziemy siać?
Będziemy.
Tak? Będziecie mistrzami na pewno.
Chcecie siać?
Tak?
Tak?
Super. Piąteczka.
Piąteczka?
Piąteczka!
<laughs> Yeah, ekstra! Akcja Częstochowa zakończyła się sukcesem, ale to nie koniec, ponieważ do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Almette chce zasiać sto pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych łąki kwietnych i pasów kwietnych w całej Polsce. Śledźcie nas na almette kropka p l i chrońcie łąki razem z nami!